Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Amonga. Gramy na modyfikacji Town of Us.
Wow, jestem neutralem.
Kogo mam? Ja drugi raz jestem impostorem.
A ja jestem szeryfem.
Bomber!
O, uciekać!
Uciekać.
Ja dostałem zwykłego tego! Ja dostałem zwykłego crewmate'a, takiego po prostu crewmate'a. Co ja mam robić?
Robić taski.
Kurde!
I bez wentów.
Wiktor! Ja myślałem, że...
Ej, dajcie, żeby Rampage był na dłużej.
No zróbcie tak, żeby Rampage był maksymalnie jak się da.
<laughs>
Aha!
Dobra, mega wytyfy.
Aha. Dobra, jestem impostorem. Ej, czemu gramy na dwóch impostorów?
Ja jestem crewmate'em.
Ja też.
Ja jestem po prostu crewmate'em.
Ej, gramy na dwóch impostorów.
Ej, ja jestem po prostu też crewmate'em.
Ej, gramy na dwóch impostorów, bez niefajne jest.
Ja zaraz wyłączę, zaraz wyłączę.
I jeszcze włącz killing only, bo tak to będzie bez sensu.
Właśnie się zastanawiam, kto mnie pierwszy zastrzeli. Bo ja w sumie w życiu nie grałem na hide and seeku.
Ja grałem, ale tak.
Crewmate!
Dobra, jestem vigilantem.
Crewmate!
Ja se shifterem.
Robimy speedrun tasków, robaki!
Nie musicie fejkować tasków, bo przecież i tak.
Ale my jesteśmy szeryfami.
Okej, ja jestem...
Ej, po co reportujecie?
No właśnie.
Nie można reportować, nie można sabotować.
Ja się, nie, właśnie ten, ja się wywaliłem od kogoś tam.
Ale nie wolno reportować.
Nie, bo ja szeryfa miałem. Ja szeryfa miałem i się wywaliłem.
Dobra, walimy teraz wszyscy skipa.
Keep.
Bla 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 mer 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 gadu gadu nic nie wynikło.
Okej, to na wszelki wypadek, jeśli ten, to go wywalę, bo ja jestem vigilantem.
Okej.
Ja miałem ze dwóch.
I wyłączcie, i według mnie możecie wyłączyć też szeryfów, ale możecie w sumie zostawić, nie wiem.
To wiem, w kogo nie strzelać. Nie da się więcej szeryfów wyłączyć. Ojej, do mnie mama dzwoniła.
Boże, ja muszę zmniejszyć, a potem muszę zmniejszyć trochę cooldown, bo ja mam 35-sekundowy.
Proszę. Chciałby... Dobra. Ej, nie zabijajcie przez chwilę Kacperka, bo do mnie mama dzwoni. Jak coś, to jestem na Witalsach. Znaczy tam, gdzie są Witalsy. Proszę mnie nie zabijać. Dobra, jestem.
Roommate.
Crewmate.
Roommate.
Dobra, jestem impostorem.
Jaki nick?
Kto jest? Czekaj, kto jest?
Wiki Tank.
Okej.
Okej, to licz do 20 i naszym crewmate'owym zadaniem jest wykonać wszystkie taski i wygrać.
Okej.
Dobra.
Dobra.
To licz do 20 i taki
Cześć. No i chwilkę.
Ile tasków?
Okej.
No, tasków jest ogroma.
Sporo jest akurat tasków, ale ja...
6, 7, 8,
W nexcie zrobię mniej.
A i nie uciekałem po drabinach przed oszukistą.
9, 11, 12, 13,
Ja mam 20 tasków obok siebie.
15, 16, 17, 18, 19, 20.
Znaczy, można wejść na jedną drabinę, ale nie można potem uciekać.
Chodzi po prostu...
Dobra, szukam.
Ja powiedz, gdzie teraz jesteś, tylko. Na początku.
Nie.
Dobra.
Zrespawniłem się w engine roomie.
A i powiem ci, nie możesz sabotować i nie możesz wentować.
Ej, a możecie ej, w następnej rundzie wyłączcie, bo ja jestem szeryfem teraz.
Ej, ty, bo ja mam...
Ja wszystkie role wyłączyłem, niemożliwe, że jesteś szeryfem.
Chodź tu. Szukamy, gdzie on jest.
Chyba nie... O, siema!
Super! Kurde, nie zdążyłem w ciebie strzelić jako ten.
Dobrze leżysz? Dobrze, że leżysz.
No leżę i robię taski teraz jako duch.
Mam następnych kolegów. Ej.
Ej, a mogę zrobić już tego nowe lobby?
Nie.
Będzie normalny taki hide and seek.
Dobra, w sumie jak zginąłeś, to możesz iść robić nowe lobby.
Mogę zamykać wam drzwi?
Nie, nie możesz zamykać.
O!
Ale tak to będziemy musieli,
O, Kajtek. Kajtek.
ale będziemy musieli zmienić na ten, na normalnego Amonga.
Kajtek. Leżysz.
Nie!
Tak?
Kacperek w O2.
Nie da się na,
W O2 zabił.
nie da się ten.
Znaczy, nie, bo się da, tylko że na Town of Usie jak się kliknie, to się da.
Kacperek w O2 zabił. Mówię.
Okej. Ale nawet w sumie taki improwizowany hide and seek jest fajny.
Ja wam...
Dobra, już zrobiłeś tą grupę na tym prawdziwym hit and seeku?
No tak.
Dobra, to dawaj koda, bo mnie już zabił.
Wyłączcie tego, że można pisać co 15 sekund.
A dałeś już koda?
No.
Tu, tu, tu.
Sprawdzę, ile osób nie żyje.
Ołówek.
Ty, trzy osoby nie żyją.
Ołówek.
Dobrze, że ja nie mam tego dzikiego taska w elektryku.
O, nie, jakiegoś. No les.
Wi-Fi tak mówiłem, że nie można zamykać drzwi.
Ej, wiecie, że na prawdziwym hide and seeku można wybrać, kto ma być szukającym?
Aha. Przepraszam.
Znaczy, no szukającym. Dobra, kto chce być szukającym?
I tak lepiej jak tu.
Ja mogę pierwszy szukać.
Ja mogę. Dobra.
To kto? W końcu?
Nie wiem, już niech będzie, to losujesz.
No nie no.
Nie, to niech się samo losuje, zostaw.
No.
No.
Ja zmienię sobie na czarną ten, nie będzie mnie widać.
Pierwszy raz udało mi się ten. Na perfekta ukończyć to na zewnątrz z tym telefonikiem.
No, ja też zawsze na perfekta szukam. Albo w sumie i tak mnie zauważyli to.
No jak ty mnie słyszysz, czy co?
Ile osób zostało tam?
O, to jest ciało, ale nie reportuję.
Jakbym się bawi taki. No nie.
Siema, macie rundę?
Tak.
Mamy.
Ale nie, do nas się możesz już dołączać, bo my już czekamy w kolejnej tej, jak to, w lobby.
Hide and seeka.
I ogólnie gramy hide and seeka.
Hide and seeka.
I będziemy mogli się chować. Ej, jaki będzie czas nadchodzi?
Dobra. Hakuje komputer, przez co się wywalisz o.
To będzie impo... O!
Ty, Dziki Tank jest oszukistą.
O.
To już lepiej wygląda.
Dobra, jestem cheaterem.
O, airship!
Fajnie.
O ja, ale jest ta.
Ej, a na airshipie gdzie się respi impostor?
Nie wiem, ja pierwszy raz gram w hide and seeka.
A mam pytanie.
Ale ja mam
To ja mogę się gdziekolwiek.
A możemy się ruszać i wentować? Czy ustalacie jakąś zasadę, że nie można?
Ja mogę gdzie chcę.
mam pytanie, czy można biegać gdzie chcemy, żeby zrobić taski, czy nie?
Można.
Okej. To czyli
Każdy ma tylko jednego wenta na całą grę.
No.
No wiem, wiem.
Oj, oj, oj.
Ja zostawię na to, jak hide and seek będzie blisko.
No ja już użyłem, bo nie wiedziałem, o co z tym chodzi.
Ja też właśnie misklikiem użyłem.
Siema, siema. Ale to jest najlepsze, że my widzimy tylko. I jeszcze myszką można sobie sprawdzać, gdzie kto jest.
A w ogóle hide and seek jak cię...
O kurde, o, to był gdzieś blisko.
Gracie.
O!
Czy gracie?
O! Czekaj!
Hide and seek.
Dobra, jest task.
Ja poleżysz.
O kurde, haker
O!
Hacker has been killed.
deadnął.
Chodź, on jest obok nas.
Ja spamię w kile, ja spamię w kile w ogóle.
Ale nie no, następnym razem daj większą wizję dla.
Dobra.
Ale nie da się.
Nie da się?
Da się, da się.
Nie, bo to jest.
Ej, daj, a następnym razem dla nas lepszą.
Mam trzyetapowego taska, na serio.
Co?
No ja też.
Ja mam na outside, mam ten. Muszę... A, zaraz, gdzie to jest? A, na viewing decku muszę naprawić, muszę zrobić kabelki.
Ej, a możesz następnym razem muzykę włączyć, bo ja nie słyszałem tej muzyki i się ten, i się wyrżnąłem? Bo jak podchodzi ten
Ale to też jest wykrywanie ten. Jest taki wskaźnik wykrywający.
Tak, no ale ja to na niego nie patrzyłem, bo myślałem, że ten, że myślałem, że muzyka.
Ja bym szczerze mówiąc kiedyś zobaczył, jak wygląda oszukista.
Ja się rundę.
No, ej, chce ktoś resztkę Page of Carda.
Co to za pytanie? Czy ktoś, hej, chcecie kasę?
Tak, daj, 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 daj. Kupię sobie cyberpunka.
Ej, normalnie kamery działają.
A jak wygracie rundę?
Kurde, spotkałem tego, spotkałem oszukista, ale on mnie chyba nie zauważył.
No gramy na razie hide and seek.
Ja miałem killa.
Ja spotkałem oszukistę, miałem muzykę, ale spotkałem oszukistę. Dosłownie zaraz na moich oczach.
Ja miałem przez chwilę killa. Killa miałem przez chwilę.
Dobra, wygramy to.
Uważajcie.
A nie, dobra, teraz jest namierzanie graczy.
Ej, a tu na następnej gierce włączcie muzykę.
O kurde, ktoś mnie, o kurde, jest namierzenie na mnie.
włączcie muzykę.
Oszukista ma na mnie namierzanie.
Ja też miałem.
Teraz jest mega trudno, bo jest namierzanie na graczy.
No.
Siema.
Nie, no na stówę ja teraz zginę.
Nie.
Nie.
Tak, gdzie jesteś? Ej, mam tu kogoś i to jest jakiś borowik. Gdzie wy jesteście? I korcy, tak? Co to jest tak pany?
Ej, ale następną gierkę włączcie muzykę, bo ja muzyki mi nie działa.
Nie! Jak ty możesz wchodzić do kibla, kiedy ktoś też go używa? No nie.
Nie no, ja na stówę teraz zginę.
Też tak myślę.
Używałem sobie kibla, a ten mi wchodzi. I zabija.
Dzień dobry.
Jakiego speeda ma ten impostor? Kto takiego ustawił?
No tak jest.
Jakby co, gramy hide and seeka i na Town of Usie, ale nie ma innych ról, tylko po prostu przez Town of Usa gramy.
Ej, zagramy zaraz w Town of Usa?
Właśnie ja bym chciał.
No, możemy Town of Usa zagrać.
Jest Cargo Bay.
Kurde, ja jestem jedną tylko z dwóch osób.
Ja też.
O kurde, zginąłem. Kto ustawił ghostom takiego speeda mega?
Nie wiem. Bo ja tam przejść nie mogę, łe?
No bo jest wyłączone latanie tym.
Nie no, jest!
Dobra, dawajcie zwykłego Town of Usa.
Dzięki mordeczki, że dotrwaliście do końca. Jeżeli chcecie filmy z Amonga na moim kanale, to walnijcie głową w suba i dajcie lajka.